Siema, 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 siema. Tak, to było takie emocjonujące i w ogóle. Gramy w Isaaca. O kurwa. Próbowałem, no spierdalaj. Czekaj. Ja <laughs> nie wiem, jak to działa. Co ja mam tam iść? Kurwa. Mam, nie wiem, mogę ich zabić czy coś? Nie. Ah, fuck. Kurwa, ej, umrę tutaj. Ja pierdolę, ile ja mam w ogóle tych much. Ale mnie rozjebały. Ale ile ja mam much? Siema mucha. Jeb, nie ma już much, ale żyję. Dobra, lecimy, mamy kluczyk. A ja tutaj umieram. Ja sobie to, zawsze to wolę zniszczyć, bo podobno to strzela, przynajmniej tak słyszałem. A, no, o, jeszcze hajsik, okej. Grzyby. Jedziemy do góry. To był zły pomysł. Ja potrzebuję życia, help. Spierdalaj. Spierdalaj. Mają mnie na hita. Zdupcać. Okej. Okej. Giń. Okej. Co to być? Keep your friends close. Co? Się nie rozumiem. Childly. Fishhead. Nie wiem, które jest lepsze. Wezmę to. Fuck. Fuck, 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 fuck. Muchy, muchy. Ja pierdolę. No to... <laughs> Dobra, lecimy kolejny, dobra. Teraz już mniej więcej czaję mechanikę, bo musiałem to ogarnąć. Za pierwszym razem w ogóle nagrywałem chujowo, więc to jest jakby drugi odcinek, w sensie tak bym mógł to powiedzieć. Wydupcaj! Jebane płonące gówna. Ja... Tak, bij mnie dalej. To jest plan. Skaczę jak pojebany. Weź wydupcaj. Dlaczego nie giną? A jebnę to tutaj. Żebym mógł się dostać do tego. Okej. Giń, kurwa. Typie. Okej.
Ja pierdolę, jak już umrę, to będę dupcą. Pierdol się. Może jakieś życie tu będzie, czy coś, nie wiem. Dobra, weź, kurwa, typie. Noż ty kurwo. Dobra. Tam coś jest jeszcze. Co to? Okej. Spoko. Tu se poniszczymy. Tu se poniszczymy. Tu i tu. I chuj. Dobra, chodźmy tutaj. Chociaż pierdol się. Okej. No to używamy. Black up, okej. Szkoda, że życia nie mam. W sensie życie by mi się przydało. Tutaj teraz. Pierdol się. No nie hajs, życie. Ja pierdolę, to skacze przed, kurwa, nad kamykami. To jest złe. Jebane gówna. To wygląda jak takie te. Są takie... Ja pierdolę, nie! Ja nie umiem w to grać. O Boże, przejebane. Dobra, lecimy dalej. Widać wszystko dobrze? Jest, dobrze wszystko. Git, okej. To jeb. O kurwa. No, ten zes to zes. <laughs> Tak. Jeb, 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 jeb. Dobrze, bij go, bij go. Napierdolaj. No, to kurwa, no nie. Ja pierdolę, jak one są wkurwiające. Dobra, hajsik. Idziemy tu. Spierdalaj kupo. Gówna. Żyjąca kupa to złe. Złe coś. W sensie... Nie wiem. W sensie, no masakra. O, znowu ktoś pisze. Co bym jeszcze mógł powiedzieć? Z Orodo postaramy się nagrać odcinek. Nie jestem pewny, czy to wyjdzie. Ja też zajmuję się teraz muzyką, także nie mam zbytnio czasu na to, żeby cokolwiek więcej tutaj nagrywać. To sobie zniszczymy. Więc no.
W sumie mogłem użyć jednej, bo teraz nie ma żadnej. Ja pierdolę. Dobra, mam kluczyk. Miałem chyba klucz. Dobra, wyjebane. Co tutaj pójdziemy? Ja pierdolę. Ile tego być? Jebać, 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 jebać i się nie bać, jeb, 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 jeb. Ale one szybkie skurwysyny jebane. Tak, dostałem, kurwa. Ja pierdolę. Weź tu, nie wiem, zniszczy, chuj wie co. No dobra, no wkurw się dalej, no. Dobra, mamy kluczyk. To idziemy. Po kluczyk i w ogóle to sobie tu wejdziemy. Aha. Na pewno serduszko sobie weźmiemy. Serduszko, spoczko, sprawa. I lecimy dalej. To sobie pójdziemy teraz tam. Bo tutaj są jeszcze pokoje. Okej, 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 okej. Spierdalaj, spierdalaj. Zamknij mordę. Aha, aha. Okej, kluczyk się przyda, wejdziemy sobie tu. Okej. Gówno. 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 I jakiś papier. It's a mystery. Okej, nie wiem, co to znaczy. Nie wiem, tu się chyba to używa. Na razie nie próbuję, bo nie wiem, co to jest. Nie, Q nie. Czyli E. Nie, nie E? Spierdalaj, suko. Szybciej się kurwa nie da. Z, X. Fuck! Nie goń mnie. T. R. Enter. Spacja. Okej. Się używa spacją, ale co to daje, to ja nie wiem. No wydupcaj. No kurwo jebana. W dupę. Okej. I co to dało? Co ja mam na głowie? Okej, idziemy dalej. To dziwne, ale ok. Lecimy na tutaj. Jakieś grubasy. Ja pierdolę. Jebać grubasy. Jebać grubasy. Pierdolę grubasów. Jep, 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 jep. Nie sraj, kurwa. Nie sraj, nie sraj, bo się zesrasz, kurwa. Czy co? W sumie nie wiem, co ja w tej chwili powiedziałem, ale ok. Dobra, stąd przyszliśmy, mamy jedną bombę.
Więcej grubasów. I srająca mucha. Jebać srające muchy. Nie sraj tyle, mam pół serduszka zjebie. Ogólnie przejebałem to, bo tam jest już boss. Jebać, nie sraj tak. Chuju. O, dobra, mam całe jedno serduszko, to jest dużo. Nie! Ja ich kurwa nie lubię. Ale jest ich tylko dwóch. Dobra, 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 dobra. Kurwa. Dobra, wróciłem, kurwa, jeszcze jedna przerwa, a to same kurwice, nie? Bez kitu. Dobra, lecimy. Ja pierdolę, zajebie cię, kurwa, mam jedno serduszko, ale zginiesz marnie, kurwa. Pierdol się. Dobra. Więcej główien. Nie sraj tak, kurwa, typie. Fuck. Ej, dobra. Powoli. Powoli idzie. Jep, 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 jep. Fuck, dobra. Okej. Niszczę ich, niszczę ich. Sorry, sorry, że się nie odzywam, ale skupienie, skupienie, skupienie leci. Został ostatni spierdoleniec. Okej. Enter, spacja. Aha, to bije jakby, okej. Blood clot, damage, okej. Żyćko, żyćko i zajebiście. Kurwa, dałem radę. No to lecimy teraz na dół. Lecimy drugi level. Dostał piłką. <laughs> Beka, bo dostał piłką po mordzie. Wiecie, o co chodzi. To jest zamknięte. Szkoda. Lecimy. Jep, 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 jep. O kurde. O kurde. O kurde. Żyćko. Ja pierdolę. Dobra, szybko straciłem to żyćko. Pierdol się, pierdol się, pierdol, pierdol, pierdol się, pierdol się. O, żyćko. A, mam pełne, okej. Jep, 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 jep. Dobra. Co to?
Pure in heart. Okej. O kurwa, nie to. Q. A, co, to, dobra. To czaję. Czy się mogłem to trochę inaczej użyć? Widzę. Okej, to chodźmy na razie tu. O kurwa. Więcej was kurwa nie było. Wiem, co zjebany. Okej. Okay. Dobra. I lecimy teraz. Tu pójdziemy. Jep, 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 jebać pająki. Jebać pająki. Jebać, jebać pająki. Jebać pająki. Jebać, jebać pająki. Jebać pająki. Jebać, jebać pająki. Okej. Se to rozwalimy, bo coś mi się wydaje, że tutaj coś będzie. Pewnie tu było coś i po prostu jestem zjebany. Ale dobra. Co otworzymy tu. Co to być? Evil Friend. Mam przyjaciela. O kurde, ale zajebisty przyjaciel. A mogę to użyć na tym? Nie, szkoda. Dobra, ale lecimy, bo mam przyjaciela. Okej. O fuck. O fuck. Jebać muchy. Jeb. Bije, kurwa. Typie. Okej. Okej, mam życie. Ała. To coś było? No, nie mam klucza, to tego nie zrobię. Zda, smutne. Dobra. Czyli tu. Okej. Fajny ten przyjaciel. Szacunkuję. O kurwa. Okej. Monstero. Lecimy. Okej, dostał fajnie.
Ginę. Chyba. Dobra. Żyję jednak. Kurwa! Nie! Serio? Masakra. Dobra, lecimy jeszcze raz i będziemy kończyć. Która jest minuta? 16. No to akurat sobie pogramy tą ostatnią partyjkę i lecimy. Okej. Jebać, jebać cię. Ciebie też. Tu jest jakaś muszka w ogóle, to nie wiem, co to daje. Big Beautiful Fly. Ale zajebista! Ale zajebista! Nazwę cię... Nie wiem, będziesz Bartosz. O, Bartosz. Pozdro dla kumatych. <laughs> Noż kurwa! Dobra, wróciłem. Siema, siema, siema ponownie. Trochę mnie nie było. Coś musiałem zrobić ważnego. Mam 0 kluczy, okej. Tutaj sobie pójdziemy. Tutaj nic nie ma. O fuck. Fuck, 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 fuck. Jebać, jebać. Pierdol się. Jebany pająku. Raz. Okej, to niszczymy. Okej, dobra, to chodźmy tu. Tu, tu, tu. No, myślę, że z Isaaca będzie trochę więcej odcinków. Tu jest taka wielka sala, uuu. O kurwa. O fuck. O ja pierdolę. Dobra, robię inaczej. Spoko. Tak, kurwa. Zaciąłem dwie bomby i zabiłem dwie buchy, kurwa. Dobra, o, teraz mnie. No dobra. Jebać, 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 jebać i się nie bać. Jebać, jebać i się nie bać. No dobra. Kurwa, prawie. O, fuck. Jebany, jak ja nie lubię tych much. One są takie zjebane. Dobra, to niszczymy te gówna.
Okej, tak, tu. Mam dwa serca, nie wiem, jak ja to przeżyję. Ale ta mucha, nie wiem, co robi ta mucha. Totalnie. Okej. Tu jeszcze. Co zniszczymy te gówna. O, właśnie. Jakiś hajsik. Coś jeszcze tam? Tak, jeszcze tutaj. Ten odcinek zaraz się skończy w ogóle, tak. No. Bata zgonu albo coś takiego będę nagrywał. Zanim tam wejdę, to tutaj w ogóle jest jeszcze jeden pokój na górze. Okej. Jep, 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 jep. Okej. O, pięknie, serduszko jakieś weszło. Nie mam bomby, więc tego nie wezmę. Dobra. No, dobra. Idziemy sobie tu. Bo tam... Nie no, w sumie nie mam tego, to okej. To lecimy już na tego bossa. Aha. To zajebiście wygląda. Jebać muchy. Jebać, jebać. Okej. Już? Spoko. Okej, to... Okej, życie mam. Lecimy dalej. Tam coś jest. O fuck. O kurde. Okej, padł. Tu coś jest? A nie, bo jestem tutaj, okej. Dobra, musiałem zrobić przerwę. Dużo tych przerw. No, to idziemy tu. Pip, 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 pip. One są zajebiste, one wyglądają zajebiście. W sensie no. Dobra, już znowu. <laughs> Dobra, tu.
Jebać. A. Okej. Co, nie ma ich? Dostałem. Okej. Ciekawe, ciekawe. Okej. Kluczone. Nie mam kluczy. Jakieś diglety. Jakieś pojebane diglety. Okej. Spoko. Z bomba, ale ja jej nie mam jak jej wziąć nawet. Okej. To weźmiemy serduszko zawsze na propsie. Jebać. Okej. Jakaś pigułka. Pigułki zawsze na propsie. One makes you larger. Okej, jestem większy. Co mi to dało? Trudniej, łatwiej będzie mnie trafić chyba. I to jest takie smutne w sumie. Okej, tutaj. Boże, nie mogę się przyzwyczaić. Okej. O fuck. Szacun. Zamknięte. No to fajnie, straciłem serce tylko. Dobra. Zagramy do tego, jak umrę. Będę kończył. Traf, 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 traf. Kurwa. Dobra, z nim już mniej więcej umiem walczyć. Okej, bije, bije, bije. Bijemy go. Bijemy go. O, pięknie dostał. No i broni. Jebać go. Dobra. Serce jedno. Speed shot, speed up, ok. Tu jest jeszcze Devil Room. Tak, dokładnie. Okej. Co teraz? Okej, czy... Okej. Dobra, to dobra. O fuck, prawie wpadłem. Fajnie wyglądam teraz. Podoba mi się to.
Dobra, tu jest jeszcze jedno serce, to sobie weźmiemy. W ogóle mam taki depozyt trochę tych serc. Cóż. Okej. Boże, jest straszny. Serio. Okej. Nie mogę tego otworzyć. Szkoda. Fuck. Jakie te pająki są denerwujące. Jebać. Ej, umrę zaraz. Serio. Ej, to jest pokój, w którym umrę. <laughs> O Boże, tak po prostu. Dobra. Jest teraz 25 minuta. Myślę, że ten odcinek możemy zakończyć. Mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie, komentujcie. Widzimy się w następnym odcinku. Spróbuję tam coś zrobić jeszcze z tym Skyrimem, ale nie jestem pewny. Coś jeszcze? To chyba tyle. O Boże. Sorry. Dobra, no to siema.